Like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a rebel's fight without an alibi. Protect my innocence without an alibi. Smoking gun.
Tak jak mówiłem w jednym z ostatnich filmów na tym kanale, który <laughs> pojawił się prawie rok temu, no jak nie więcej, stanowisko. Moje stanowisko w roku dwa tysiące dwudziestym piątym oraz co dokładnie się na nim znajduje, z jakich urządzeń na co dzień korzystam, z jakich peryferiów, jakie firmy tutaj się przewijają oraz co dokładnie mam w swoim komputerze. Tego dowiecie się z dzisiejszego materiału i zapraszam Was bardzo serdecznie do robienia zakupów na stronie Media Mercury, gdyż za chwilę wracamy na pełnej parze ze stroną internetową, do której link znajduje się na dole w opisie. Zaczynając aspekty rzeczy, które znajdują się na moim stanowisku, nie sposób byłoby nie przejść obojętnie wobec peryferii, z jakich korzystam na co dzień. Najważniejszymi peryferiami wiadomo są klawiatura oraz myszka. W tym wypadku obydwie są od firmy SteelSeries i jestem z nich bardzo zadowolony. Jako klawiatury używam stuprocentowego Apexa trzy, który jest klawiaturą membranową, jednak niech to Was nie zwiedzie. Klawiatura jest w pełni funkcjonalna, dodatkowo wodoodporna. Swego czasu youtuber Ziemniak testował ją na swoim kanale, całkowicie ją zalewając. Także nie straszne jej wszelkiego rodzaju zalania, jak i inne perturbacje związane z normalnym użytkowaniem. Co do myszki używam Areoxa trzy Wireless w wersji Onyx. Chodzi po dwa przecinek cztery gigaherca, jak i również po Bluetoothie. Kosztowała ona nieco ponad trzysta złotych. Zakupiłem ją niespełna dwa lata temu i jestem szczęśliwym posiadaczem jej aż po dzień dzisiejszy. Jedynym minusem tej myszki jest fakt, że przez swoją konstrukcję, bo posiada ona takie dziurki, które w tym momencie możecie tutaj zobaczyć. No, łatwo tam się zasadniczo kurz zbiera i trochę tak ciężko jest to potem doczyścić, aczkolwiek myszka sama posiada certyfikat odporny na zachlapanie, jak i na kurz. Jako podkładki od pół roku używam SteelSeries Q C K Prism trzy X L. Wcześniej korzystałem z normalnej wersji X L, która ma wymiary dziewięćset milimetrów na trzysta milimetrów, jednakże po prostu była, była ona dla mnie zbyt płytka. Podczas normalnego korzystania z komputera zdarzały się sytuacje, że nie miałem już miejsca na podkładce. I zakupiłem sobie po prostu większą wersję tej podkładki, która zasłania mi dosłownie praktycznie całe biurko, a mam dosyć duże biurko. W każdym bądź razie Podkładka świetna, posiadająca obszycie, jak i również R G B, którego nie mogło tutaj zabraknąć, jak i poprzednia wersja X L, jak i teraz trzy X L była u nas R G B. Wiąże się z tym niestety dosyć spory mankament, nie mogę jej sobie kulturalnie wrzucić do pralki, nie mogę jej sobie kulturalnie łatwo wyczyścić, tylko muszę się dosyć fatygować z jakimiś ścierkami tutaj, bo posiada po prostu okablowanie, które należy podłączyć do komputera. Pół roku temu również przy zakupie tej nowej podkładki zdecydowałem się na jeden z najlepszych zakupów w swoim życiu, a mianowicie słuchawki SteelSeries Arctis Nova Pro Wireless. Świetne słuchawki, trzeba było swoje zapłacić. Czy warto? No, z perspektywy czasu oczywiście powiedziałbym, że warto. Jestem z nich strasznie zadowolony, szczególnie przez system dwóch baterii, które się w nich znajdują. Mamy tutaj takie klapki na nauszniki. Pod spodem znajduje się wymienna bateria, którą sobie wyciągamy. Wsadzamy taką baterię, jak nam się rozładuje, do stacji dokującej i w ten sposób mamy w pełni bezprzewodowe słuchawki, które w ogóle nie potrzebują być na kablu. W słuchawkach obecny również Bluetooth, cała technologia połączenia się z komputerem opiera się na tej samej technologii co w myszce, dwa przecinek cztery gigaherca. Jakość dźwięku fenomenalna, jedyne do czego bym się przyczepił za te pieniądze to jakość mikrofonu, który lekko mówiąc jest dosyć tragiczny jak na segment słuchawek za ponad tysiąc złotych. Jak już jesteśmy w tematyce audio, nie sposób byłoby nie wspomnieć o mikrofonie, który widzieliście na przebitkach na pewno przy tym stanowisku, a na co dzień korzystam z Endorfy Solum Broadcast. I jest to naprawdę świetny mikrofon, w cenie do sześciuset złotych nie znajdziecie lepszego mikrofonu na U S B. W ogóle, moim zdaniem ciężko będzie o znalezienie lepszego mikrofonu na U S B. Ja potrzebowałem czegoś zasadniczo plug and play, coś co podłączę, będzie działać, nie będę musiał się martwić, a będzie dostarczać świetną jakość audio na transmisję, do nagrań. Mikrofon spełnia swoją funkcję w stu procentach, posiada on również podświetlenie. Nawet Wam tutaj pokażę, jeśli starczy mi. W tym momencie mamy kolor fioletowy, mogę przełączyć sobie na różowy, zielony, zielony jeszcze raz, niebieski, ciemny niebieski i fioletowy. Mikrofon jest zamontowany na bardzo solidnym ramieniu, które przychodzi wraz z samym mikrofonem. Od razu mamy przeprowadzony kabel przez to ramię, także nie musimy się tam nigdzie nim martwić, że będzie nam dyndał. Mikrofon sam w sobie posiada gaina do kontrolowania jego głośności, jak i co również fenomenalne moim zdaniem, posiada funkcję odsłuchu. Także gorąco polecam, bo w cenie do sześciuset złotych nie znajdziecie po prostu lepszego mikrofonu na U S B moim zdaniem. Kolejną równie niezbędną rzeczą na moim stanowisku, mówię tutaj o Stream Decku Plus, za którego dałem bagatela prawie tysiąc złotych. Urządzenie świetne, drogie, w tym momencie na pewno potaniało.
Na naszym sklepie również się będzie można wyrwać, już myślę, już w okolicach bliżej ośmiu stówek ono w tym momencie chodzi, jednakże dalej godne polecenia. Od zbindowania scen pod streamowanie, po jakieś super makra w Windowsie, po właśnie korzystanie z makr podczas montowania, podczas robienia animacji, integrację z różnymi firmami, z Spotify'em w ogóle, także piękna sprawa. I w akompaniamencie razem z lampami naprawdę daje super połączenie, możliwość zdalnego sterowania bez klikania fizycznie włącznika na lampach. Klikam sobie jeden przycisk, no może dwa na Stream Decku, jak siedzę przy komputerze, lampy automatycznie gasną. Mogę Wam to nawet zaprezentować. Cyk, nagle jest ciemno, cyk i nagle z powrotem jest jasno. Oczywiście głównym aspektem całego stanowiska są monitory, których nie mogło zabraknąć na moim stanowisku. W swoim asortymencie posiadam dwa takowe. Jeden powieszony na ramieniu, taki żeby mi tam gdzieś nie zasłaniał tą swoją nóżką. Drugi stojący, Gigabyte tysiąc czterysta czterdzieści p, dwieście czterdzieści herców. To z tych najbardziej istotnych informacji. Cały model na pewno w tym momencie jest wyświetlany na ekranie. I tak samo monitor Dell, w tym wypadku już Full H D, sześćdziesiąt herców. Również na przebitkach mogliście zobaczyć kamerkę internetową Logitech StreamCam. Kamerka, z której tworzyłem swoje pierwsze transmisje na żywo do internetu jeszcze pięć lat temu. Kamerka Full H D, sześćdziesiąt klatek. Jeżeli szukacie kamerki internetowej, myślę, że w tym momencie Logitech StreamCam nadal praktycznie jest bezkonkurencyjny na rynku kamerek internetowych. Jeśli chodzi o moją kamerę, z jakiej na co dzień korzystam, jest to Sony A siedem cztery w akompaniamencie wraz z obiektywem szesnaście trzydzieści pięć od G-Mastera w edycji drugiej, czyli tej nowszej edycji, tej odchudzonej, lżejszej, z lepszym focus breathingiem. Generalnie połączenie tak przepiękne i mam nadzieję, że stworzę jeszcze nie jeden świetny materiał na ten kanał, właśnie wykorzystując ten sprzęt, którego również używam na transmisję na żywo, do nagrań, jako kamerki internetowej, używając Camlinka od Elgato. Taki pozorny pendrive, zasadniczo w momencie jak go kupowałem, kosztował też chyba właśnie sześćset złotych. Aczkolwiek co to urządzenie potrafi? Ano przesyła obraz w cztery K w sześćdziesięciu klatkach bezstratnie do O B S-a, pozwalając nam używać naszego bezlusterkowca bądź lustrzanki, w moim przypadku jest to bezlusterkowiec, jako kamerki internetowej. Na czas transmisji, jak i nagrań przy komputerze aparat wraz z obiektywem montuję na statywie Elgato Multimount. Tak, wiele rzeczy jest u mnie od SteelSeries, od Elgato. Są to dwie naprawdę świetne firmy, które moim zdaniem robią naprawdę świetny sprzęt, jeżeli chodzi o peryferia. Aczkolwiek to, co dalej jest na moim stanowisku, niezmiennie od bardzo długiego czasu, są to głośniki Cambridge Soundworks, które naprawdę są świetne. Może nie są one jakieś wybitne, jeżeli pod względem akustycznym porównując je do słuchawek. No nie baga-, bagatela za ponad tysiąc złotych, więc tutaj nie będzie dosyć porównania. Aczkolwiek głośniki naprawdę świetne, mające już swoje lata. Takie głośniki posiadam cztery na swoim stanowisku, rozmiejscowione, dwa takie na wprost przed przednim monitorem, dwa również po bokach, subwoofer, no i świetny bas. Jeżeli ktoś naprawdę lubi bas podczas słuchania muzyki, to gorąco polecam, bo można porozwalać sąsiadom uszy, puszczając muzykę praktycznie na full regulator. Dodatkowo do tego jest takie pokrętło do sterowania głośnością, które możecie sobie wyprowadzić elegancko na biurko. Całość tego stanowiska znajduje się na biurku, które zostało zakupione w zasadzie na części, można by powiedzieć, bo sam blat zakupiłem u stolarza. Blat, tak jak wcześniej wspominałem, ma wymiary metr osiemdziesiąt na siedemdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć centymetrów, wydaje mi się, że siedemdziesiąt. No i sam stelaż do tego biurka zakupiony przeze mnie z Allegro, który pozwalał idealnie schować kable. Praktycznie mam bardzo dobrze pod biurkiem zrobiony cable management, że nie zahaczam żadnymi nogami jakieś wisające kable. A, i bym zapomniał, w samym biurku jeszcze zasadniczo znajdują się dwa gniazdka energetyczne. Dwa takie normalne do wpięcia kabli do ładowarki chociażby i dwa na U S B, dzięki którym ładuję sobie na przykład czasem telefon, mikrofon czy inne rzeczy, jakie potrzebuję podczas nagrywania. Oczywiście nie mogło zabraknąć również aspektu krzesła, którego nie znam dokładnego modelu. Kiedyś, kiedyś, yy, pamiętam, zostało ono zakupione bodajże w Ikei, okolice siedmiuset złotych bardzo możliwe. Bardzo wygodne, komfortowe, ergonomiczne krzesło przede wszystkim. Nie chciałem żadnych foteli gamingowych, które by źle wpływały na moją posturę, dlatego fotel ergonomiczny. Jedynym mankamentem jest to, że dosyć łatwo się kurzy i trzeba dosyć często sprzątać. I przechodząc do creme de la creme, proszę Państwa, dzisiejszego odcinka, a mianowicie do specyfikacji komputera, który w tym momencie widzicie na ekranie. Komputera, który kosztował <laughs> naprawdę niemałe pieniądze i był on spełnieniem moich największych marzeń. Swego czasu, obecnie już niestety nie, bo mamy R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt, posiadał on flagową kartę od Nvidii, która swoją drogą, w mojej opinii, nadal jest drugą najlepszą kartą, jeżeli chodzi o R T X-y spod szyldu Nvidii. I dziewiątka czternaście dziewięćset K chłodzona przez Endorfy Navisa F trzysta sześćdziesiąt, do tego płyta główna Asus R O G Gaming Z siedemset dziewięćdziesiąt F Wi-Fi dwa. Na płycie głównej osadzone dwie kości RAM od Kingstona taktowane sześć tysięcy megaherców, C L trzydzieści, dwa dyski dwuterabajtowe, obydwa to Samsungi dziewięćset dziewięćdziesiąt Pro. Z dodatkowych rzeczy, jakie również znajdują się tutaj w tym komputerze, jest to ramka od Thermal Grizzly na ten piekarnik, jaką jest i dziewięć czternaście dziewięćset K, a zasilane jest to wszystko to mocarne połączenie R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt razem z i dziewięć czternaście dziewięćset K przez tysiąc watowy zasilacz od Endorfy. Wszystko zamknięte w obudowie Endorfy A R X siedemset, również w wersji A R G B. I takim sposobem dobrnęliśmy do końca mojego stanowiska, gdzie omówiłem już dla Was wszystko. Czysty konkret, czyste mięsko zasadniczo, co znajduje się na moim stanowisku w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że się podobało, nie zanudziłem, bo dzisiaj było dużo takich technicznych rzeczy i widzimy się w kolejnych materiałach na tym kanale.